I've got a special power that I am not afraid to use, so come on, this is my adventure and this is my fantasy. It is all about living in the ocean, being wild and free.
H2SO4 wystarczy kropla kwasu siarkowego.
'Cause I am no ordinary girl, I am from the deep blue underworld, land or sea. I've got the power, just believe, 'cause no ordinary girl.
Dobra, chuj, przewińmy to zjebane intro.
Patrz, jak jedziesz, chujogłowy deklu.
Chujogłowy dyklu? Aleś ty wulgarna.
Zluzuj stringi, on nic mi nie zrobił.
Ale mógł ci po cipie przejechać tym motorem.
Oj, przestań, Gerdziuszko, ty wiesz, jakie ja mam fetysze.
Słuchaj, nie obchodzą mnie twoje dzikie fetysze. Ważne, żebyś trzymała się od niego z daleka.
Po chuj.
On jest zbyt agresyw dla ciebie. Jeszcze ci coś zrobi, nekrologii będę musiała pisać. Jesteś pewna co do niego?
Gerda, skończ pierdolić, wkurwiasz mnie już twoimi kazaniami.
Chciałam ci tylko doradzić.
Zajmij się lepiej swoim spierdolonym życiem i chodźmy się najebać. Jestem bez alko od godziny i już dostaję jebla, to co? Wódeczka.
Opracowałem nowe funkcje penetratora 3000. Może teraz laserami pieścić cipcie i ma też pomiar orgazmu, jaki można doznać. Zajebiste, co? Zbieram dane o orgazmach.
Nie lepiej oglądać pornole?
Zostaw to śmigło, bo ci wykurwie.
W ogóle po chuj ci to, Ridziusiu?
Potraficie przeżywać orgazmusy, nie?
No.
Więc muszę przez to się dowiedzieć, czemu dostajecie pierdolca podczas pełni.
Pierdolondo. Ja tam lubię szarą mordę.
Laski, kurwa, ogarnijcie duperki. Chcę się dowiedzieć, co z wami jest nie tak.
Ridżuś pokazuje nam swoje fajne śmigiełko.
To fajen, supidupi masz śmigiełko.
Dobra, ja spierdalam.
O chuj mu ostatnio chodzi. Przecież to mój chłopak.
Patusia, ale on już nie jest twoim bolcem.
Dałaś dupę innemu. Dajmy se spokój z bolcami. Okejka?
Spoko, sama się zadowolę.
No nie pierdol, że też lubisz mangowy wytrysk.
No kurwa, to najlepszy drink ever.
Polecam ci też truskawkowy orgazm, który jest zajebisty.
Może kiedyś spróbujemy razem.
Hihihihihi. Jesteś zboczuszkiem. Wiesz o tym. Zanim tutaj się przeprowadziłam, to słyszałam, że niezły z ciebie ruchacz.
Pierdolisz?
No coś ty. Nawet wyglądasz na takiego bzykolka.
Gerda, daj nam dwa truskawkowe orgazmy.
5 złotych kurwa.
To się pierdol.
Ładna jest.
Ochujałaś?
No pewka, wydaje się milusia i nawet sama bym ją ruchała w pierdziawę.
Aż za bardzo.
Ej, Norwich nie lubi puszystych.
Mam taką nadzieję.
Ona tylko szuka kolegi.
No chyba do ruchania. Widać, jak w niego wlepia te gały, on patrzy się jej w cycki. Też mi kurwa BFF. Powinnyśmy ją zajebać.
Co?
Mopik wie, że jesteśmy siarkowe, a ta bździągwa może coś zaraz się przypadkiem dowiedzieć o nas.
Patuśka.
Ja pierdolę Gerda, kurwa mać, szybko układaj te pomarańcze i idziemy na solo z nią.
Lej mi WD.
Ej stara, wszystko okej? Jakbyś miała w kurwa.
Stara, lej WD i nie pierdol.
Okej, Stefcia.
Wypierdol go.
Kurde no Stefcia, wyluzuj stringi, kurde no.
Zenek. Nie rozumiesz? Wypierdalaj.
No to nara.
Serio kurwa? Coś ty znowu odpierdoliła Stefa?
Spoko, stara, nie zgwałcił mnie.
Mówiłam, trzymaj się od niego kurwa ełej.
Ale ja byłam, znaczy jestem daleko, spierdolił, to najważniejsze.
Dobra. Dużego ma?
Właśnie małego.
Ta laska jest jakaś kurwiście podejrzana.
Skończ już kurwa patusiara.
Ach tak kurwa? To patrz kurwa na to. Weszłam na jej profil na Pornhubie i nie ma jej profilu na tej platformie. Nie ma Samanty Dupochlast.
A sprawdzałaś na RedTubie?
Wszystkie pornole przejrzałam. Musimy ostrzec Ridżusia, zanim ona mu zrobi pegging.
Niezłe filmy oglądasz patunia.
Tu nie chodzi o filmy. Tu chodzi o przetrwanie Ridge'a.
Musiało być ci ciężko tak nagle zmienić branżę.
A tak w ogóle to hejka.
Siemka. No nie było łatwo porzucić to, co się lubi.
No domyślam się. Niełatwo porzucić zarabianie dupą.
Jesteś aktorką?
Tak. Byłam w klasie aktorskiej, no wiecie, występy w teatrach, przed kamerami, blaski fleszy i takie tam.
Zaje kurwa biście.
No w chuj fascynujące. Pewnie szkoła musiała być dumna z takiej pilnej uczennicy, co zarabiała dupą.
Obawiam się, że się mylisz, kochanie, co do zarabiania dupą.
Jak to kurwa możliwe?
Przed moim odejściem były takie ostre sceny, że wyjebał pożar i wszystko poszło w pizdu.
Jej. Fascynujące. Stara, daj se spokój, tylko se wiochy narobiłaś.
No okej.
Zawsze musisz takie sceny odpierdalać.
Spierdalaj.
Kogo to zeszyt?
O kurwa, czekaj, może to jest samci. Ona tu dupę grzała.
Nie, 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 nie ma mowy, Patka, oddawaj to gówno.
Dawaj to kurwa, zaraz to wyjebie do wody.
Chyba ciebie do reszty posrało.
Dawaj kurwa.
Patka, mówię ci,
Oj.
Ja pierdolę.
Popuściłam. Ruchanie. Znowu ruchanie. Ruchanie.
Siedź tu i się nie ruszaj.
Myślę, że należy ci się mocny wpierdol za to, co mi zrobiłeś.
Jeżeli przyszłaś mi powiedzieć, abym spierdalał, to cię wręczę. Spierdalam stąd.
Serio to zrobisz?
Nie no, żarcik, hehe. O chuj ci chodzi, Stefcia?
Zrobię ci coming out, ale musisz obiecać, że nikomu.
Ziom, kurwa, idziesz czy nie?
Czekaj kurwa, siedź na dupsku.
Dobra, pierdolę to.
Nie, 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 Stefa, Stefa. Zaakceptuję ciebie jaka jesteś, tylko mi to powiedz.
Ty pierdolony szczawiu.
Tylko się nie popłacz, Blondi.
Zsikałam się.
Run bitch, run run bitch, uciekaj. Jesteś zjebanym przychlastem.
Kololus to tylko woda. Gdzie ona spierdoliła?
Wszędzie jest to ruchanie, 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 ruchanie. Za tydzień za to fisting.
Przestań, bo ci zaraz cyce zamrożę. Stulisz kurwa tę jebaną plaszkwę?
A co masz na myśli?
Rich i Samantha się nie ruchają. Kurwa Patka, ogarnij się. Miałyśmy żyć przez jakiś czas bez bolców.
Ni chuja. Wszystko powiem Mopikowi o ruchaniu. Szanowna pani kurwo Samanto.
Czego?
Musi pani kurwa coś wyjaśnić.
Czego chcesz, gnido?
Gadaj kurwa, co przed nami ukrywasz? Ja wiem, ale nie wiem, czy ty wiesz.
Co kurwa?
No. Ruchanie?
Czytałaś moje fanfiki?
Nie. Ja go no tenno. Ja go w kiblu znalazłam na ziemi, leżał otwarty. Akurat na tym zdjęciu. Co tu kurwa robi zdjęcie z mopem?
P F H H H H H H H H H.
Z czego rżysz?
Ty chyba serio masz coś z mózgiem, Patka. To chłopak podobny do Ridge'a. A te ruchanie to nie ruchanie. Zobacz. Chcesz sobie zrobić większej siary, wieśniaro?
Nie no. Chyba zjebaniometr mi wyjebało poza skalę. Kim ty kurwa jesteś? Psy przyjechały po ciebie.
Mogę wejść.
Nie.